Tutaj mamy kolejnego pacjenta, jest to W204, początek produkcji. Jestem mega zadowolony z tego auta, jest bardzo tani w utrzymaniu, praktycznie nic się tu nie psuje i generalnie jakieś tam drobne problemy bez problemu sobie ogarniam we własnym zakresie. Auto ma bardzo duży przebieg, trochę zły jestem, że kupiłem auto z tak dużym przebiegiem, bo naprawdę było tutaj co robić, żeby to auto doprowadzić do takiego stanu perfekcyjnego. Linia jest taka, żeby nie patrzeć na przebieg, tylko patrzeć na stan techniczny, no ale nie widać stanu technicznego, na przykład łożysk w kołach, nie widać stanu technicznego sprężarki klimatyzacji, bo też była zmieniana, bo oczywiście za słabe ciśnienie dawała. Dużo takich elementów jest, gdzie po prostu lepiej nie kupować auta z przebiegiem większym niż tamte 300 tysięcy. A ten ma, już mówię, a ten ma już naklepane 462. Tak, kupiłem auto z uszkodzonym silnikiem, bo zawsze tak robię, żeby wyszło taniej. Zawsze wolę kupić auto taniej i sobie je porobić, żeby wtedy wiedzieć, czym jeżdżę, a finalnie wychodzi to cenowo tak, jakbym kupił normalne auto. Tutaj akurat stan zewnętrzny, wizualny był ok, ale jedyne co miało duży przebieg, no i uszkodzony silnik. Silnik to M271 1.8 z kompresorem, 184 konie. Tych silników była cała gama różnych wersji, od 143, 163, 184, 156, 192 ostatnia najmocniejsza wersja. Ja tutaj zaczynam pierw serwisowo, muszę go trochę ogarnąć tutaj silnikowo. Generalnie tam już całą resztę ogarnąłem. Ostatnio wymieniałem pierścienie ABS-u z tyłu. Tak wygląda stary, już tu widać kawałek wyszczerbiony, ale jeszcze nie wyskakiwał błąd z tej strony. Z drugiej strony błąd wyskakiwał i był w znacznie gorszym stanie. Tak wygląda nowy. Bo nie wiem czemu, ale w tym modelu kompletnie to zepsuli. W W203 były fajne metalowe pierścienie, a tutaj zrobili jakieś metalowo-gumowe, które próchnieją. Tutaj jeśli chodzi o silnik, oczywiście ma gaz. Mam do wymiany w nim wiązkę instalacji elektrycznej od silnika, bo ktoś tutaj bardzo brzydko wlutował gaz, trochę tak niechlujnie i chcę to zrobić po swojemu bardzo ładnie. Ten silnik jest bardzo wrażliwy na rozrząd, ma bardzo słaby rozrząd. Zasadniczo co 100 tysięcy trzeba ten rozrząd zmienić. Koła może trochę więcej wytrzymają, ale łańcuch się bardzo wyciąga. To dlatego, że w starych modelach koła rozrządu wyglądały tak. Jak widać, są podwójne, a w tym zrobili pojedyncze. Są koła od Pawła ze strony Drivent. Wytrzymują nawet dłużej niż te oryginalne koła. Kupiłem nowy silnik. Ten silnik ma bardzo niski przebieg, bo ze 150 tysięcy.
Ale niestety osprzęt, kupiłem sam słupek, cały osprzęt dookoła został z tego starego, ale tutaj dużo było robione, bo widziałem nowy alternator. Niestety kompresor został ze starego, kompresor ma już ten prawie pół miliona przebiegu. Te kompresory właśnie tak są do 400, 450 i się zużywają. Ten jeszcze cicho chodzi, ale pewnie ma, no pewnie jest zużyty, nie robi już takiego ciśnienia jak trzeba. Jak montowałem silnik, założyłem nowy łańcuch, ale ostatnio robiłem rewizję i patrzyłem, że te koła już należałoby wymienić. Także te koła zmienię. Tu jest nowy łańcuch. I potem zaczniemy tak zwane tuningi. W pierwszej kolejności zmienimy kółko. Zobaczymy, jaka jest różnica po samym kółku. Mam już pomiar auta przed. Z 3 miesiące temu robiłem pomiar. Wyszedł trochę mniej niż seria. Przed rozrządem zacznę od montażu wskaźnika do ładowania. Jest to cyfrowy wskaźnik do ładowania. Na razie póki co wyznacznikiem mocy będzie doładowanie. Na hamownię też pojadę po montażu, po programie, może po jakichś moich tutaj modyfikacjach jeszcze dodatkowych, typu porting kompresora. To jest kompresor z zapasów moich. W miarę dobrym stanie, ma tu kilka rysek, ale na pewno, nie wiem, może poszukam w lepszym stanie. Seryjnie miałem silnik 184 konie, a ja kupiłem słupek 163 konie. Później się dowiedziałem, że każda wersja mocy ma inne tłoki. Im wyższa moc, tym ten tłok jest bardziej wybrany, przez co CR jest niższy. Mam pokusę rozebrać ten silnik, stoczyć trochę tłoki, od razu tam zmienić pierścienie, zrobić taki kompleksowy remont. Na razie to zostawię sobie na sam koniec. Jedyne co tutaj zmienię w kierunku stopnia sprężenia, to zaleję benzynę 9,8. Uważam go za jednostkę lepszą niż M111. Z minusów to ten rozrząd i no też teraz zależy, bo jeśli rozpatrywać silnik pod kątem jakiś tam 400 koni, no to ta jednostka jest gorsza, bo jest mniej wytrzymalsza. No i ma mniejszą pojemność, turbo będzie gorzej wstawać i będzie gorzej moc robić, ale jeśli chodzi o taką jazdę na co dzień i takie zwykłe, takie może 250 koni załóżmy, no to ta jednostka wygrywa pod każdym względem z 111, no może poza tym rozrządem, ale tak to jest naprawdę spoko. Generalnie ma więcej czujników, lepiej tutaj zarządza ECU tym silnikiem. Na przykład jak jest jakiś błąd, wyświetla się czek, ale on dalej ma swoją moc, a w 111 byle co i od razu odcina kompresor. Także tutaj jest taki minus dla 111. No ma aluminiowy blok, jest bardzo lekki, to jest chyba najlżejszy silnik, jaki ważyłem.
Bardzo mało pali, jest bardzo ekonomiczny, znacznie mniej pali niż M111. W gazu mi w trasie bierze 8 litrów, także to jest bardzo dobry wynik. Jeździ się jak za darmo. Ma tutaj też jeden fajny, ciekawy patent, który bym zamontował chętnie do M111. Przepływka jest na samym początku, zaraz za filtrem powietrza, a w M111 jest przed przepustnicą. Różnica jest taka, że tutaj jest czyste, świeże powietrze, świeżo przefiltrowane, suche, bez żadnego oleju, a w tym miejscu jest powietrze już, które idzie raz, że pod ciśnieniem, dwa, że z odmy jest dużo zanieczyszczeń typu olej i uszkadza przepływkę w M111. Także to jest świetny pomysł i wcale nie ma takiej opóźnionej reakcji na gaz, jak niektórzy przesuwają przepływkę 2 cm przed przepustnicę, bo mają znacznie lepszą reakcję na gaz. Jakaś kompletna bzdura. Widać, że tutaj to działa i jest znacznie lepiej. Ma fajny kolektor wydechowy. Może ten katalizator z przodu tutaj trochę to wszystko dławi, ale zawsze można go wyciąć, zostawić ten drugi, co tam jest. No i druga sprawa, ten silnik stoi pionowo, a M111 leży na boku. To też ma znaczenie, bo trochę dociąża te koło. No i jest więcej miejsca na kolektor wydechowy. No i też różnica w kolektorach ssących. Ten ma znacznie lepszy przepływ. Później będę to rozbierał, to zobaczycie, że tu jest taki typowy kolektor jak pod turbo. A w M111 jest taki długi, zawinięty, z taką małą przepustnicą. Dobra, wszystko już odpowiedziałem, także jak ktoś uważnie słuchał, to zaczynamy od montażu wskaźnika. Sprawdzimy doładowanie. Tu mam jeszcze taki interfejs na Wi-Fi. To jest taki lepszy, bo tak to były na Bluetooth, one strasznie wolno chodziły, ale ten na Wi-Fi już go podłączałem i bardzo szybko pokazuje. Wskaźnik zamontowany, pokazuje fajnie ładowanie akumulatora, no i tutaj cyfrowo doładowanie. Później jak wyłączam zapłon, to zawsze pokazuje maksymalne doładowanie. Mamy tutaj tak AFR, bo tutaj jest na wyposażeniu szerokopasmowa sonda lambda, także ładnie to widać. Kąt zapłonu, tutaj teraz wolne obroty, ale coś tak skacze dziwnie. Obroty wolne też coś troszkę faluje. O, jest ciśnienie paliwa. I się zmienia. Ciekawe, gdzie on ma czujnik ciśnienia, chyba gdzieś w baku. No tutaj wskaźnik doładowania od po prawej na górze. Wartość przepływki, gramy na sekundę. Z tego da się wyliczyć, ile ma mocy. 160 gram na sekundę, pamiętam, że jest około 200 koni, bo to jest przepływ powietrza przez silnik, także po tym przepływie da się obliczyć moc.
Tutaj obciążenie, load, temperatura powietrza, tylko że to jest temperatura otoczenia. I tu na środku od góry korekta długoterminowa 2.3. Ona się zmienia wraz z obciążeniem, nie może być większa jak 25%. O, teraz jest 24. Jak będzie 25%, wyskakuje check. Także tutaj plus minus 5% najlepiej, ale to możliwe, że przestawiło mi się przez gaz, muszę gaz chyba wyregulować. Tutaj powietrze intake, czyli powietrze w dolocie. Teraz stoi na wolnych, więc się tam to wszystko grzeje. Temperatura płynu i tu jest korekta krótkoterminowa, czyli taka chwilowa. Ale nic tu nie pokazuje. Temperatura oleju też nic nie pokazuje i tutaj ten ostatni O2, 1 razy 2 to jest druga sonda lambda. Widać, że jest chyba niesprawna, bo powinno oscylować.
Gdzie stoi?
Tak, trzeci bieg. Obrotami trochę zejdę i gaz do końca. To gdzie tu mamy? 2000. 2000 obrotów. Mamy 0,55 bara. No i tak jak było widać na tym wskaźniku, jak i na aplikacji, doładowanie górą spada. Może to być spowodowane tym, że po prostu jest to tak zaprogramowane, ale to tutaj tu widzę, że dość dużo spada, bo z 0,7 bara na 0,3. Nasz pomiar 1100 obrotów. Tu już jest gaz wciśnięty na maksa. Mamy 2000 obrotów. Pół bara boostu. AFR 14, 13,9, bardzo ubogo. Znaczy, to nie jest takie ubogo, żeby uszkodziło silnik, ale no możliwe, że po prostu tak jest zaprogramowany. Generalnie można by zrobić 12,5 i by parę koni doszło, ale to pewnie ze względu na ekologię, żeby mniej palił przy tym doładowaniu. No i tak, temperatura w dolocie intake 8 stopni, na zewnątrz 3. Zobaczymy intake pod koniec pomiaru, ile będzie wzrostu, czy seryjny intercooler wyrobi.
Przepływka 53, tutaj korekta LTF1 mi się już naprawiła, bo jeździłem kilkanaście kilometrów na samej benzynie bez gazu i trzyma teraz 3%, także wszystko tu się naprawiło. STVET1 też już tutaj coś pokazuje, reguluje. Akurat idzie teraz na minus, widać, że za ubogo ma 13,9, także chcę jeszcze bardziej ubogo. No i ciśnienie paliwa też zobaczymy pod koniec pomiaru, czy nie spada. No to jedziemy. Będę ręcznie kręcił, przesuwał. Mamy 3000 obrotów. Boost 0,7. AFR podobne. Temperatura w dolocie trochę spadła, bo się pewnie przechłodził. Teraz tak, 4000, mamy 4. Doładowanie 0,7, AFR podobny. Zapłon 9,5. 5000 doładowanie już zaczęło spaść o 1/10. AFR trochę urósł. Zapłon dalej 10 stopni. Korekty niezmienione. Temperatura w dolocie wzrosła o 3 stopnie. Także wszystko spoko. Ale to te silniki mają tak zaprogramowane, że powyżej 4000 już tutaj doładowanie spada. Zobaczmy dalej. 5,5 to samo. 5, 6 tysięcy to już prawie odcinka jest. No i tutaj już doładowanie górą tragicznie spada, ale zapłon dalej trzyma i to nawet jest ostrzejszy zapłon, ale to dlatego jest ostrzejszy zapłon, bo doładowanie spadło. Jakby tutaj było 0,7 bara, to by dalej pewnie tyle było. No i temperatura w dolocie 15 stopni pod koniec pomiaru, także intercooler, fakt, że jest zimno, intercooler seryjny dobrze sobie radzi. Jak jest zimno oczywiście, 3 stopnie, to każdy intercooler da radę. Dobra, tutaj kolega mi już wysłał filmik, byłem u niego zlogować tą przepustnicę kompresora, bo u siebie żadnym innym interfejsem nie mogłem tego sprawdzić. No i tak, mamy tutaj na niebiesko prędkość silnika, czyli obroty, i na żółto tutaj jest recyrkulacja klapy, kąt położenia, tak? Czyli to jest przepustnica kompresora. No i teraz startujemy. 1200 obrotów, 0 stopni zamknięcia przepustnicy, czyli ta przepustnica jest zamknięta na maksa. Nie mylcie tego z tą przepustnicą silnika, bo ona powinna być teraz otwarta na 100%. A tutaj jest ta przepustnica kompresora, ona robi za taki bypass i jak ona jest zamknięta, to całe doładowanie z kompresora idzie na silnik, a jak się otwiera, to wtedy upuszcza i nie ma po prostu, nie robi doładowania. Tutaj zobaczcie, co się dzieje dalej. 3000, 0, Dobra, będę ręcznie przewijał. O, 4000. Równiutko, równo 4000 zaczyna się otwierać. Pół stopnia otwarcia mamy. 4,5, 2,75 stopnia. 5000 mamy 3,36 stopnia, czyli tutaj już upuszcza doładowanie nam. Tu jest wszystko seria, nic nie było robione, po prostu tak to jest zaprogramowane. Dalej 6000, 14,8 stopnia. No i odcinkę ma 6300, 16 stopni. No dobra, wszystkie parametry są zlogowane, wiadomo, na czym się stoi. Teraz już auto przygotowałem sobie tutaj do rozbiórki. Plan jest zmienić kółka rozrządu, może łańcuch, choć łańcuch ja tutaj zmieniałem, także nie wiem, czy będę go zmieniał, bo z tym trochę jest znacznie więcej pracy. Kółka rozrządu od Pawła z firmy Drivent, bardzo ładnie to jest zrobione. Tu mam małe kółko mojej produkcji. Tutaj udało się zdobyć całkiem nowy kompresor, podobno ma 200 km przebiegu. No i widać to po rotorach, bo są jak nowe, nie mają nawet jednej ryski, nawet tutaj nawet z boku nie mają. Także ten kompresor naprawdę musi być nowy. Czasem da się coś takiego wyrwać na OLX-ie czy Allegro. Trochę poszukałem i się udało znaleźć. No i tutaj jest przepustnica kompresora, o której wcześniej mówiłem. I ona wygląda tak, że 100% otwarcia, ona ma otwarcie zupełnie odwrotne do przepustnicy zwykłej. Także 100% otwarcia to jest tak, jak teraz stoi, a 0% to jest coś takiego. I ona wtedy jest szczelna, to jest tak, jakby tutaj kompresor wypuszcza powietrze, tutaj idzie powietrze, coś ciśnienie, no i to robi tak jakby za taki bypass, to jest tak jakby dziura w dolocie. Jak ona jest otwarta, to kompresor nie ma prawa zbudować żadnego doładowania, a jak teraz tak się zamknie, wtedy całe ciśnienie idzie na silnik i robi się doładowanie. Także ona nam tutaj od 4000 tak stopniowo, stopniowo gdzieś tak się uchyla i robi się taka mała dziura w dolocie i wszystko się... Znaczy no i tam zamiast doładowania... W kompresorze przebieg doładowania, wiem po starszych silnikach, gdzie tam przepustnica się nie uchyla, tylko cały czas jest na maksa zamknięta i tam po silniku M111 wiem, że przebieg doładowania w kompresorze jest rosnący, czyli załóżmy przy 2000 mamy pół bara, I te doładowanie rośnie nam wraz z obrotami do załóżmy 0,8 bara. I tu powinna być taka sama sytuacja. Znaczy powinna być po programie, a seryjnie po prostu tak to zaprogramowali i tak to jest. Tutaj przyszedł kompresor właśnie nowy, ale tu już ktoś zmieniał kółko. Tylko nie podoba mi się to, bo te kółko nie jest dociśnięte do końca. Tutaj ktoś coś kombinował. Też łożysko trochę huczy. Także ja sobie ten korpus chyba zostawię. Może tu się coś da regenerować na przyszłość, ale z tamtego wymienię korpus i wrzucę na ten nowy kompresor. Tu już trochę części zdemontowane. Tu siedzi kompresor. I tak, on się trzyma tutaj na tych dwóch śrubach i tam o, pod tym dokładnie jest trzecia. Ja już ten silnik kiedyś składałem, wiedziałem, że będę go demontował i sobie tej trzeciej tam nie przykręcałem, bo dostać się do niej to jest naprawdę wyzwanie, ale da radę. Jest tam słabe dojście, ale po pół godziny się to da odkręcić. Także mam tylko te dwie śruby. O tutaj widać, tu jest dokładnie ta śrubka taka. Ona jest na takiej tulejce gumowej i tylko, no właściwie ona niepotrzebna tu jest za bardzo, bo tylko te dwie są na sztywno, a ta taka na takiej gumie to praktycznie nic nie trzyma. Tutaj mam kolektor ssący. Widać, że jest bardzo fajny, przepływowy, taki typowy pod turbo. Także ma silnik ten, tutaj widać bardzo szerokie kanały. Nawet portingu tu nie trzeba za bardzo robić. Kompresor już zdemontowany, zrobiło się tu bardzo pusto. No i teraz nie przygotowałem się trochę do lekcji, bo dużo osób jak przy tej robocie mówi, żeby wymienić odmę. Ale jeszcze sklepy są otwarte, także zaraz sobie zamówię i odbiorę. Jeszcze dzisiaj to złożę. Tu jest wężyk jeden od odmy, to idzie od filtra. On tutaj trochę był przypocony, także też go warto zmienić. Tu jest odma dolna, czyli ten długi wężyk. Tu jest kolejny wężyk i tu jeszcze jeden, a tutaj zaworek zwrotny. No i tu też widać, że jest lekkie przepocenie. A ten wężyk jest wpięty prosto w kolektor ssący za przepustnicą, także tu jest i podciśnienie, i doładowanie. I każda ta nieszczelność z tego wężyka może powodować nierówną pracę silnika, bo tutaj już jak stąd zaście, to już nie będzie to liczone po przepływce. Tutaj tak samo, jak stąd zaście, to też nie jest liczone po przepływce. Tu jest przepływka na samym początku. Także każda taka nieszczelność może powodować nierówną pracę silnika. Tu mam już zdemontowany kompresor. Zaraz odkręcę to, zobaczymy, w jakim jest stanie. Tutaj kompresor zasysa. Tu wypuszcza powietrze i tu już idzie na silnik, <clears throat> ale tu jest tak jakby dziura w dolocie. No i ta przepustnica, jak jest otwarta, to wszystko tutaj tak krąży, a jak się zamyka, to idzie szybko tutaj i prosto do silnika. No i tutaj po stanie rotorów można zobaczyć, że tutaj jest praktycznie ten teflon stąd zdarty. Im bliżej łożysk igiełkowy, tym bardziej.
I tak on się zużywa. Pierw się zużywają te łożyska igiełkowe. Tu na bokach nie ma jeszcze żadnych śladów, także on jeszcze by długo chodził, ale jego wydajność na pewno jest mniejsza niż... No tak to powinno wyglądać tutaj na bok. O, tutaj nie ma praktycznie żadnej nawet ryski i on wtedy tym uszczelnia. No i tu przepustnica kompresora widzę, że też jakoś tak trochę już słabo wraca. Tak powinna wracać. Także ją też by trzeba rozebrać, no ale mam tu na podmiankę, także podmieniam i zmieniam kółko i tyle. A ten korpus jeszcze muszę zdemontować, te kółko zdjąć, założyć nowe. Zobaczę tylko jeszcze, czy mocowanie jest takie samo jak tutaj. No i tak, kółko zmienione. Tu mamy wymiar 60 mm. W 1.8 robię tylko jeden wymiar, 60, nie ma tu żadnej możliwości, ani możliwości toczenia korpusu, bo tam już jest dość cienko, a i tak jest bardzo ciasno to spasowane. W 1.8 występowały dwa rodzaje seryjnie kółek, 71 w wersji 143 i 163 konie i 66 od 163 w górę, czyli 184 i 192, 66. Tu jest 60, także jakaś tam różnica będzie. Tutaj ten korpus do tego składa się na silikon. Nie ma tu żadnej uszczelki. No i tutaj olej warto wymienić. Jest taka mała buteleczka AC Delco na Allegro. Wystarczy wpisać olej Eaton. No i tam wchodzi 120 ml. Tu co prawda jest taki korek przelewowy, ale ciężko to strasznie odkręcić. I można od razu teraz to wymienić. Zlać stary, zalać nowy. No i tu też trzeba uważać, bo tak jak mówiłem, są dwa albo trzy rodzaje tych tutaj przeniesień napędu. Tu jest akurat na sprężynie, ale są też takie na takich trzech bolcach. Taki starszy typ. No i tu trzeba teraz uważać, żeby skoczył ten ząbek tam w taki otwór. Tu też ciekawa sprawa, bo coś mi się wydaje, że ta przepustnica jest taka sama jak w M111, bo tutaj numer się zaczyna od A111. I z wyglądu też tak samo to wygląda. Także możliwe, że te przepustnice są identyczne, także jak ktoś szuka sprawnej, to może warto właśnie poszukać z 1.8. Już kółko założone. Lekko się kręci. Nic nie chrobocze, nie trzeszczy. A i też ważna sprawa, jak demontujecie ten kompresor, nie, jak go już zdemontujecie, to nie czyśćcie niczym go w środku, jedynie co to suchą, czystą szmatą przetrzeć od środka. I żeby, chodzi o to, bo niektórzy płuczą to benzyną ekstrakcyjną. Nie wolno tego robić, bo jak tam wejdzie w te łożysko trochę, później one strasznie głośno chrobocze i dziwnie chodzi. Także lepiej to zostawić jak jest. Ja tu już mam wszystko poskładane. Udało się wszystko złożyć. Kółko się kręci.
Teraz jadę się przejechać, zobaczymy, jakie jest doładowanie. Teraz pomiar doładowania po. Trzeci bieg 2000, 4000, 5000, 6 i odcinka. Dobra, teraz sobie sprawdzimy temperaturę w dolocie, jak i wszystkie parametry. Jestem na trasie. Przeciągniemy go na czwartym biegu. Teraz mamy 32 stopnie w dolocie, na zewnątrz 26. Teraz do końca. I teraz maksymalna zarejestrowana temperatura 51 stopni. Doładowanie 1 bar, także sporo. Kąt zapłonu, AFR, nie patrzyłem jaki był. Później sobie to otworzę, to zobaczę. No także ten intercooler, tak jak jeździłem to wcześniej na trasie, to przy takiej normalnej jeździe, jak się raz na jakiś czas wyprzedzi tira czy coś, no to ten intercooler daje radę, ale jak tak jak tutaj cały bieg przeciągnąć, żeby tak od 80 przyspieszyć tam do 170, no to ten intercooler już nie daje rady. Tu jest 50 stopni w dolocie, także spory spadek mocy.
Także operacja zakończona pełnym sukcesem. No w sumie nie zakończona, bo jeszcze można go wystroić. Choć ja tam nie widzę sensu tego strojenia, bo cały zakres się poprawił. Tutaj jedynie górą można dołożyć trochę koni. No i może zapłonu trochę dołożyć na dole, ale to raczej niewiele wniesie. Każda wersja reaguje inaczej. Mam kilka wykresów wersji 163 konie. Ona od 4000 już nie robi żadnego przyrostu, a tutaj no zdziwiłem się trochę, że wyszło prawie 200 koni. 163 konie wersja robi tak, że do 4000 jest przyrost, a powyżej 4 jest tak jak seria i wtedy tej większej mocy nie widać, także, znaczy widać na dole na wykresie, ale w takich wartościach maksymalnych moc jest taka sama, czyli te 163 konie, tylko tam momentu trochę dojdzie, ale tutaj fajnie to wyszło, że w całym zakresie się wszystko poprawiło. No i teraz zostało wystroić to. Tylko muszę poszukać kogoś, ale to na spokojnie. Także ten zakres od 5000 do odcinki się poprawi i myślę, że tutaj te 220 koni bez problemu pokażę. Jeśli chodzi o intercooler, to tak jak dla mnie tutaj nie ma sensu go wymiany, bo to jest takie auto no dla żony, trochę dla mnie. Ja mam drugie szybsze auto, także tego po prostu nie kręcę powyżej 4, także ja tutaj tego intercoolera nie będę zmieniał. No ale jak wy lubicie się bawić, lubicie jeździć nieprzepisowo z maksymalnym przyspieszeniem, przepinając kilka biegów, no to ten intercooler warto zmienić. Druga sprawa, że jak jeździłem i było chłodniej, takie 10 stopni, to ten intercooler dawał radę. Tutaj teraz mamy 25, także tutaj jak przepiąłem czwarty bieg, to było 50 stopni, ale na trzecim biegu już było spoko, tak jak wyprzedzałem 1-2 tiry, też było spoko, nie zdążył się nagrzać. Także no zależy od waszych tutaj preferencji, jak jeździcie. Ja nie będę zmieniał, bo to nie ma sensu w tym aucie. W innym aucie mam intercooler taki na 1100 koni, tam jest sens, tutaj nie widzę, ale to też zależy od was, także nie namawiam.